Jacek, ty k nam siejczas nie prijezżaj, to już nie to samo, co 10 lat temu. Tu już inni ludzie i inny tu kraj, w dodatku w ramach tego samego systemu. Jak już pewnie wiesz, nie ma tu co pić. Wyobrażasz sobie, jak nas wszystkich trzęsie, bez znieczulenia, jak tu można żyć? Woła każdy zmysł, każdy nerw i mięsień, bez znieczulenia, jak tu można żyć? Woła każdy zmysł, każdy nerw i mięsień. Zniknęli ze stołków krewni i druzja, więc teraz już nic się tu załatwić nie da. Mówić wolno wszystko, ale co to da? Gadanie na trzeźwo, gdy nie ma co sprzedać. W gazetach nam piszą, jak ze wszystkim źle, Jakie marnotrawstwo, brud i zacofanie. Dla nas to nie nowość, o tym każdy wie. Czemu tak się zachwycają tym Amerykanie? Dla nas to nie nowość, o tym każdy wie. Czemu tak się zachwycają tym Amerykanie? Ludiej i z zapada spotykasz co krok, Gdzie spluniesz, tam zagraniczny korespondent łapie cię za rękaw i płonie mu wzrok, Gdy pyta o rosyjskie serce i żołądek. Co im odpowiadać, każdy z grubsza wie. Poczemu odbierać mu chwilę zachwytu? Z mieszkaniem i żarciem jest na razie źle, lecz za to historia wychodzi z niebytu. Z mieszkaniem i żarciem jest na razie źle, lecz za to historia wychodzi z niebytu. Nie pożywiosz, lecz wiesz, że Stalin był zły i wszystko już można dziś zwalić na niego. A gdy dusza zatęskni do straconych dni, możesz o suchym pysku słuchać Wysockiego. Tak nie prijezżaj, prijedu k tiebie. Właśnie do urzędu po paszport dziś idę. Prikaz wypuszczać Żydów rządzi w KGB. Więc każdy Rosjanin chce być dzisiaj Żydem. Prikaz wypuszczać Żydów rządzi w KGB. Więc każdy Rosjanin chce być dzisiaj Żydem.